Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a my kontynuujemy przeglądanie katalogu Lipiec-Grudzień 2012. Na początek trafiamy na serię Dino, która była już reklamowana w pierwszym katalogu tego roku. I tu ciekawostka, w pierwszym katalogu zajmowała ona całe dwie strony. Tutaj już tylko jedną i wielu zestawów, które były w poprzedniej wersji katalogu, tutaj nie ma. Wnioski nasuwają się same. Był to jednoroczny, jednorazowy strzał i w następnym roku już nie możemy się spodziewać żadnych zestawów tej serii. Ewentualnie jeden pożegnalny, tradycyjnie, co dla osób zainteresowanych pewnie nie jest dobrą informacją, aczkolwiek nie zauważyłem, żeby w Polsce było zbyt dużo zestawów tej serii, bo we wszystkich sklepach, w których na razie byłem, nie było ani jednej sztuki. Następna jest seria Cars, której ceny są naprawdę interesujące, albowiem wszystkie poszczególne samochodziki kosztują po 32 zł za sztukę i można je dostać w oddzielnych zestawach. Chociaż osobiście uważam, że jest to bardzo drogo jak na samą jedną figurkę, która, chociaż porównując to z Ninjago, można stwierdzić, że jest to cena niska. Tym bardziej, że poszczególny samochód zawiera naprawdę wiele elementów. Seria Lego Racers, która za moich czasów w latach, na początku właśnie XXI wieku, tam w 2003-2004 roku miała naprawdę wiele stron w katalogu. Tutaj praktycznie zajmuje tylko jedną i przedstawia jedynie 4 zestawy. Następną serią, którą tu się zajmujemy natomiast jest Ninjago. Tak jest, Ninjago, które jak możecie zauważyć cieszyło się dużym zainteresowaniem z mojej strony w ostatnich czasach. I mam tu naprawdę dużo zestawów, które ukażą się we wrześniu. Przeanalizujmy je więc po kolei. Na pierwszy rzut ogień idzie pojazd ultradźwiękowy. Chociaż nazwa nie brzmi moim zdaniem zbyt zachęcająco, dla fanów różnakich czołgów będzie to naprawdę bardzo atrakcyjny zestaw, ponieważ mamy tu mnóstwo gąsienic, wielkie dwa koła, które na pewno bez wątpienia mogą się przydać technikowcom budującym w TT Ponieważ, jak wiemy, czym koło jest cieńsze, czym opona ma mniejszą powierzchnię, tym szybciej możemy się poruszać. Osobiście najbardziej zaintrygował mnie natomiast ten zestaw, najmniejszy z tej drugiej fali. Co prawda kosztuje 90 zł, ale bardzo, bardzo podoba mi się właśnie zawarty tutaj motyw węża i dwie figurki. Ta natomiast strona katalogu jest identyczna jak w przypadku tej pochodzącej z zeszłego półrocza, więc pozwolę ją sobie pominąć. A tutaj otrzymujemy pełen obraz tego, jak wyglądają najnowsze spinnery Ninjago. Tutaj możemy zauważyć spinnery, które już są w sklepach, w tym jeden, który ja zrecenzowałem dla Was ponad miesiąc temu. Tu natomiast zestaw startowy, który zawiera gigantyczną ilość broni do Ninjago oraz tradycyjnie dwa spinnery. Natomiast to, co na tej stronie najbardziej mnie zaciekawiło, to to, co będzie dostępne dopiero we wrześniu, czyli kolejny wąż, który co prawda niezbyt wyróżnia się z pozostałych, aczkolwiek również jest bardzo interesujący i wreszcie otrzymujemy naszego Lorda ZX, czyli zielonego ninja, który jak się okazuje jest tak naprawdę synem Lorda Garmadona, który postanowił uratować świat. Poza tym dostajemy energetycznego Zona. Osobiście nie uważam, by była to akurat atrakcyjna figurka. A największej atrakcji z tej serii osobiście chyba przysporzą mi te dwa bostery, które na pewno kupię, ponieważ zawierają one dwa bardzo ciekawe i różne węże i mnóstwo, mnóstwo akcesoriów za stosunkowo jak na Ninjago niewielką cenę. Następna strona to już Monster Fighters, czyli seria przez wielu, wielu naprawdę niesamowicie wyczekiwana. A zestawami, które tu otrzymujemy, są kolejno Stwór z bagien, cena 32,99. Dostajemy dwie minifigurki i kryształ. Bardzo ciekawa propozycja. Mumia 39,99 oraz Wilkołak, który osobiście jest jak dla mnie najbardziej intrygującym zestawem serii, pomijając oczywiście Dom Strachów zaprojektowany przez Mister Zumbiego.
Ponadto mamy tu takie zestawy jak pociąg widmo zawierający aż 3 duchy, laboratorium i szalony profesor i jego potwór za cenę 219,99 i największy z podstawowych zestawów serii za 449,99 Zamek Wampirów, który ma swoją alternatywę dla właśnie bardziej starszych osób, którą przedstawiłem już wcześniej właśnie jako projekt Mister Zoom Biego. Tu natomiast możemy zobaczyć dokładnie, przyjrzeć się figurkom, które dostajemy w poszczególnych zestawach. Osobiście pomimo tego, że bardzo podoba mi się wilkołak, a postać, która tutaj właśnie go atakuje, jest bardzo podobna do mojej ulubionej postaci z dzieciństwa, doktora Killorego, strasznie nie podoba mi się motyw, iż wilkołak ma na sobie dżinsy, ponieważ uniemożliwia to wstawienie go do średniowiecznej scenki i wymaga wprowadzenia zmian w jego wizerunku, które z kolei nie zawsze wpływają na dobre. Natomiast z największego zestawu najbardziej niesamowicie zafascynowały mnie owe nietoperze i niesamowicie szkoda mi było faktu, iż nie mogłem takiego nietoperza mieć. Jednakże sytuacja ta się ostatnimi czasy zmieniła, ponieważ poznałem wygląd ósmej serii minifigurę, z której wy już wygląd poznacie w nadchodzącym odcinku Morza Studów. I wreszcie doszliśmy do serii The Lord of the Rings. Ale to już w trzecim odcinku naszego przeglądu katalogu. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.